Co to są Krzyżacy? To jest zakon Najświętszej Marii Panny Szpitala Domu Germańskiego w Jerozolimie, bo słowo Niemcy to tylko stosujemy my, jest to pamiątka po tych niemowach. Ale wszędzie to są Germanie przecież, to nie są jacyś Niemcy, bo nikt takiego słowa nie używa w stosunku do nich. Tak samo jak cały świat mówi Italczycy, a my mówimy Włochy. A dlaczego? Bo jak się przypamiętali na dwór królowej Bony, to mieli takie długie włosy. U nas były włosy. U nas szlachta nosi tak podgolone fryzury. Tam się nosi długie pióra. I zaczęto ich nazywać Włochami. I do dzisiaj mówimy Włochy. A co to ma z włosami wspólnego? To są Italczycy tak naprawdę. To są jakieś potem historie, które zostały już utrwalone w mowie i przeszły raz na zawsze do języka polskiego. Ale one nie oddają w ogóle obrazu tego, jak to wyglądało naprawdę. No, natomiast wracając do tych rycerzy Zakonu Świętej Marii Panny. Prusy zakonne. Wiecie, ilu było w Prusach zakonnych? Dokładnie 500. I co, tych 500 miało rozwalić państwo polskie? Owszem, to była kadra dowódcza i administracyjna, ale ona rządziła ludnością Prus zakonnych, które wszystkiego razem było 300 tysięcy. Liczając to noworodki, starców, dzieci, Prusów i osadników i ludność, powiedzmy, mazowiecką, czy jakąś inną, która się tam osiedlała, czy pomorską, która tam już mieszkała wcześniej przed aneksją. Tego wszystkiego było 300 tysięcy. Polska liczyła w tym czasie 3 miliony ludności. Czy te 300 tysięcy było w stanie zwojować te 3 miliony? W życiu. I tak naprawdę Krzyżacy byli wrzodem, ale to też nie byli Niemcy, bo na przykład Brandenburgia, słyszeliście chyba o tym regionie, jest to dzisiaj rdzeń niemalże Bundesrepubliki, ale Krzyżacy ich lali ile wlazło. To tak wygląda, jakby między sobą walczyli niemalże. No. To jest bzdurą. A jak weźmiemy rodowody tych 500 rycerzy w danym jakimś tam momencie, bo oczywiście ta liczba się ciągle zmieniała, bo jedni umierali, drudzy przychodzili, to się okaże, że oni się urodzili na terenie księstw Rzeszy Niemieckiej oczywiście, ale w Szwajcarii, w Austrii, w Czechach, we Francji, na terenie dzisiejszej Belgii, Holandii, Norwegii czy Danii. Oni stamtąd pochodzili. I znowu nie możemy mówić o jakichś konkretnych Niemcach. No. To jest znowu nieporozumienie. Ale nam się wciska, że 1000 lat walczyli i tutaj był bez przerwy drang nach Osten. No i bo to jest największe fałszerstwo, bo kto robił drang nach Osten? No my. W czasach Kazimierza III granica była gdzieś tak w granicach Mazowsza, na Bugu i potem koniec. Dalej było już tylko Wielkie Księstwo Litewskie i na tym się sprawa kończyła. Ale już 200 lat później my siedzimy w Moskwie nad Morzem Czarnym. No kto ruszył na wschód? Niemcy czy my? I się nie przyznajemy twardo do tego. Dlaczego taka nienawiść jest między, powiedzmy, Polakami a Rosjanami do tej pory? Przecież to ma jakieś podłoże historyczne. Pomijam te wcześniejsze historie dotyczące różnic wiary, no bo Polska i Litwa była katolicka, a Ruś była prawosławna. A w tamtym czasie religia miała dość ogromne znaczenie dla tych ludzi, chociaż w Polsce tak może nie aż do końca. U nas tam różne religie rozwijały się spokojnie.
Natomiast no, była ta słynna Dymitriada i w tym roku mija 400. rocznica pewnej bardzo słynnej bitwy, bo wszyscy mówią tylko o Grunwaldzie, ale doszło jeszcze do takiej bitwy w roku 1610 w maju. Czy ktoś wie, co to była za bitwa? To była bitwa pod Kłuszynem. Rzadko który podręcznik do historii nawet wymienia ten incydent. Bitwa ze strony militarnej jest niesamowicie ciekawa, natomiast ta bitwa otworzyła nam drogę do Moskwy. Myśmy prawie, prawie 2 lata w tej Rosji rządzili. Tak zarządziliśmy, że do dzisiejszego dnia nam nie mogą tego zapomnieć. Bo my chętnie mówimy, jak nas inni mordowali, ale zawsze będziemy trzymali gęby na kłódki zamknięte, jak myśmy mordowali. A myśmy tam takie jatki urządzili, w tak makabryczny sposób. Tam dochodziło do takich scen, że w Moskwie to, jeżeli ojciec miał syna, to mu podrzynał gardło, szedł z mięsem na stragan i sprzedawał. Polacy też to robili. Takie numery się działy. Zdziczenie było już do szaleństwa. Taki Lisowski, który jest dla niektórych wręcz bohaterem, XVII wiek, stworzył oddział, którego trzon stanowiło 1000 jazdy, ale oddział się powiększał czasami do kilku tysięcy. I sam Lisowski był naprawdę w sumie niezłym dowódcą. On doszedł aż nad Morze Białe i wrócił stamtąd żywy nawet. No więc to jest chyba najdalej w ogóle, nikt nigdy w życiu poza Rosjaninem nie doszedł. A ten nie dość, że doszedł, tam to jeszcze wrócił. Natomiast potem przejął dowództwo ktoś inny i to był oddział zawodowych żołnierzy żywiących się z wojny po prostu. Dowcip polegał na tym, że oni otaczali na przykład jakieś rosyjskie miasteczko i nie wypuszczali stamtąd nikogo. Wszystkie dzieci, dorośli, starcy dostawali od razu nożem po gardle bez dyskusji. Natomiast no, młode dziewczyny zatrzymywano do rana. No i były przez te oddziały gwałcone długo i systematycznie, po czym podrzynano im też gardło. I palono wszystko, wycinano drzewa w sadach i tak ta armia się przez Rosję przesuwała, mordując dosłownie setki tysięcy ludzi. No ale to są incydenty, odpryski tego, po co myśmy się tam pchali. Natomiast jak sam Kłuszyn. Sam Kłuszyn to jest majstersztyk militarny. No mówię, może byłoby lepiej, gdybyśmy go nie wygrali, chociaż mi to bardzo pochlebia, że wygraliśmy go, bo o tyle, o ile o Termopilach mówią wszyscy, o tyle o Kłuszynie nie mówili. A tam właśnie brała udział husaria. To jest, skąd się w ogóle wzięła husaria? Kiedyś to była lekka jazda służąca do walki z Tatarami, jazda węgierska. Po krótkim czasie myśmy ją sobie zaadaptowali do warunków polskich, stosunkowo lekko uzbrojonej, bardzo szybko doprowadziliśmy do potężnego uzbrojenia obronnego i zaczepnego. Oni się charakteryzowali tym, że byli to przede wszystkim bardzo bogaci ludzie, o silnej motywacji Może nie tyle religijny, ile patriotyczny, chociaż to dziwnie brzmi. Musieli być bogaci, ponieważ finansowali się sami. Koń husarski kosztował 200 zł. Żołd husarza roczny wynosił 25 zł. Husarz potrzebował kilka koni, nie licząc poczty. Więc musiał być bogaty z domu. Człowiek bogaty z domu, który jedzie tracić majątek, no musi mieć jakąś motywację. To jest właśnie cały fenomen tego wszystkiego. Oni nie zarabiali, będąc w husarii. Oni tylko tracili pieniądze. To była jazda wyjątkowo elitarna, fantastycznie wyszkolona, nie cofająca się nigdy. Przez ponad 100 lat husaria nie przegrała nigdy żadnej bitwy. Kiedyś jeden z polskich królów, tak mówi anegdota, ale ona prawdopodobnie nie jest prawdziwa, bo żaden polski król nie powiedziałby czegoś takiego. Widząc przeważające siły wroga, ale to jest zapis Francuza jakiegoś, widząc przeważające siły wrogiej armii, nawet nie wymienia się jakie, więc dlatego ja w to nie wierzę, powiedział, żeby się wycofać. Na to husaria odpowiedziała: nigdy w życiu, ich wystarczy tylu, ilu jest i nawet gdyby się miało niebo na łeb zawalić, to oni na kopiach je podtrzymają. No bo oni takie rzeczywiście podejście mieli. Wyobraźcie sobie majowy ranek, 2700 husarzy pod dowództwem Żółkiewskiego opuszcza obóz. Robi szybkim marszem 25 km. Dojeżdża pod miejscowość Kłuszyn. Pod Kłuszynem są dwie armie sprzymierzone, szwedzka i rosyjska. Rosyjskiej jest 30 tysięcy, szwedzkiej 14 tysięcy. Łącznie mamy 44 tysiące i naprzeciw nim wstaje 2700 ludzi. Tylko jazdy. Bez artylerii, bez niczego. Przyjmują bardzo specyficzną taktykę i ruszają do natarcia. Pojedyncze chorągwie atakują, czasami 10 szarż przeprowadzają. Efekt tego jest taki, że pod wieczór nie ma żywych Szwedów, Rosjan też już nie ma, bo zdążyli uciec. Część poległa, część dała nogę. 44 tysiące jest rozwalone w drobny mak przez 2700 ludzi. Oni idąc pod Kłuszyn przecież mieli pełną świadomość tego, co robią. I hetman bierze tylko tyle osób, tylko tylu ludzi ze sobą na spokojnie świecie. On wie, że on po prostu tą bitwę wygra. Bo dysponuje takimi żołnierzami, że nie ma takiej siły, która by ich po prostu pokonała. Oni byli nie do pokonania. Pancerze husarskie były tak robione, że robiono tylko napierśnik najczęściej. Naplecznika nie używano. Na napierśnik dawano więcej stali, odpowiednio profilowany. On wytrzymywał strzały muszkietu poniżej 100 metrów. Jak będziecie w Olsztynie, idźcie tam do zamku, tam jest muzeum. Ja nie wiem, czy to była czasowa ekspozycja, czy dalej to tam jest, ale oglądałem tam napierśniki husarskie, w których stoją powbijane kule. One są wbite, one nie przeszły na wylot. Taktyka husarii. Przede wszystkim w ręku najgroźniejsza broń, jakiej już nie używało żadne wojsko, a w Polsce doprowadzono do szalonej perfekcji, po prostu do kompletnego szaleństwa, to jest kopia husarska. Długość 6,2 metra. Trzymana pod pachą. Jest tylko możliwe posługiwanie się nią dlatego, Że ona jest w środku wydrążona. Jest pusta w środku. To jest rura drewniana, ale o odpowiedniej wytrzymałości. Trzymamy ją, tylko tyle wystaje nam tutaj, czyli to jest mniej więcej pół metra, czyli tak naprawdę przede mną przy 6,2 metra wystaje około 5,70 mam tutaj przed sobą. Czyli praktycznie jeżeli stanę gdzieś w tym miejscu, siedzę na koniu, to ty już nie żyjesz. Już jesteś martwy. Nawet mając powiedzmy taką pikę, którą stajesz tutaj i zasłaniasz się, blokujesz nogą, tu trzymasz rapier albo szablę i czekasz na uderzenie jazdy, ona ma najwyżej 5 metrów, idzie pod kątem. Nie ma szans, żeby dosięgnęła pierwsza husarza. Husar zresztą nie będzie się bał tej piki. Wiesz, co on z nią robi? On wbije konia na tą pikę. Jego koń zginie. Ale ty już nawet tego nie będziesz wiedział, bo ty już też będziesz martwy. Zanim jego koń się wbije na pikę, to husarska kopia już się przebija. W koniu wbija się ta pika, ona się pogrąża, wbija się w niego dość głęboko, łamie się oczywiście. Koń zaczyna umierać.